Witam bardzo serdecznie. W dzisiejszym filmie pokażę Wam, jak używać pluginu Z N P C S w Minecraft. A teraz przejdźmy do filmu. Dobrze, pierwszą rzeczą, jaką zrobimy, to stworzymy naszego pierwszego N P C. Ale jakiej komendy musimy do tego użyć? Wpisujemy na czacie ukośnik Z N P C S create. Wpisujemy numer, na przykład jeden. Jeśli macie już, e, jakiegoś N P C o tym I D, czyli jeden, musicie wpisać dwa i tak wyżej. Ja wpiszę jeden, bo nie mam i na przykład dajmy na to villager. I tutaj wpisuję sobie nazwę, na przykład, e, dajmy na to, to będzie sklep. Po wpisaniu stworzył mi się taki piękny, e, N P C. Dobrze, teraz pytanie, jak chcemy zrobić, żeby on na nas patrzył. No to wpisujemy tak, Z N P C S toggle, mm, to Wam się pokażę, możecie sobie stagować. Wpisujemy numer, e, jaki wpisaliśmy przy tworzeniu N P C. Ja, e, wpiszę dwa. No i dajemy na przykład, e, look i, i po prostu wysyłamy komendę. I teraz on będzie się za mną obracał, jak tylko będę się obkręcał, więc to jest kolejna ważna rzecz. Dobrze, co musimy zrobić, jeśli chcemy zmienić napis sprzedawca, na przykład na ukośnik sprzedaj, pokolorować ten tekst. No tak, musimy wpisać ukośnik Z N P C S i wpisujemy sobie tutaj lines. Po wpisaniu tego dajemy nasze I D naszego, e, N P C tam. W moim przypadku to jest dwa. I następnie wpisuję na przykład, co ja chcę napisać. Mm, ja, ja zrobię to kolorowo, e, heksem, czyli wpiszę taki znaczek i po, właśnie po nim napiszę na przykład, dajmy na to sześć. I to będzie taki, e, złotawy, pomarańczowy. I napiszę na przykład mm, zasubskrybuj. O. I zmienił mi się ten N P C. Oczywiście wy sobie możecie zmienić jak chcecie, to wasz wybór, co wy sobie tam wpiszecie. Możecie robić co chcecie ze swoim N P C-tem. Ja napisałem zasubskrybuj i na przykład tutaj, e, jeszcze dopiszę, mm, żeby nie było sama zasubskrybuj, to jeszcze na, na przykład na czerwono dopiszę, e, Kubę, zasubskrybuj Kubę i to będzie line dwa się utworzyło i mamy zasubskrybuj Kubę. Wy sobie możecie ustawić jak chcecie, to wasz wybór, co wy sobie tam wpiszecie.
Dobrze, co chcę? Co jeśli chcemy na przykład, żeby po kliknięciu naszego N P C-ta użyła się jakaś komenda, to co musimy zrobić? Czyli musimy sobie wpisać ukośnik Z N P C S action i nasz numer N P C, czyli w moim przypadku dwa. I teraz tak, wpisujemy add C M D i następnie jak już to wpiszemy, e, wpisujemy, jaką chcemy komendę. Ja sobie na przykład dam help, wy możecie T P A, co, cokolwiek shop, co będziecie chcieli. Ja sobie wpiszę help i pokaże nam się done. Jeśli już to będziemy mieć, klikniemy naszego N P C, to pojawi mi się tutaj wszystko, co chciałem wiedzieć, czyli użyła się komenda help i, e, jakby zostało to użyte, więc więcej nie potrzebujemy. E, no, po prostu możecie robić jakie chcecie komendy, ja dałem taką, e, oczywiście działa to, na in-, e, jeśli komenda jest z jakiegoś innego pluginu, też zadziała, tylko musi być poprawnie użyta. Idziemy dalej. Dobrze, a co jeśli chcemy, żeby nasz, e, N P C coś do nas napisał? To ja sobie stworzę na szybko mojego, e, N P C-ta. E, tak jak przedtem to robiłem, czyli wpisuję nasze I D, mm, villager i sobie napiszę S. No dobra, bo tutaj trzeba mieć więcej, to sobie napiszę test. No i dobra. Sobie go szybko skonfiguruję, czyli tu, e, toggle trzy look i sobie szybko jeszcze dodamy jakiś tekścik. Dobra, jak już to mamy, to teraz sobie chcemy zrobić, bo tutaj nam się używa komenda, a jeśli chcemy, żeby do nas coś napisał, to wpisujemy Z N P C S action, nasze I D naszego N P C ta i wpisujemy z małej add, następnie z dużej chat. Dobrze, jak już to mamy, to wpisujemy sobie, co on ma napisać, na przykład hejka. Napisze nam się done. Teraz, co chcemy, żeby, e, po kliknięciu pokaże nam się ta wiadomość, jakby pisał to nasz, e, jakbyśmy my to pisali, chociaż ja nic nie napisałem. Mogę poklikać, on będzie sobie pisał za mnie, ja nic nie piszę, on sobie pisze za mnie. Na przykład jeszcze sobie możemy zmienić na test. Wy sobie oczywiście wpisujecie co chcecie. I teraz wysyła dwie wiadomości ode mnie. Jeszcze na przykład wpiszę sobie zasubskrybuj i on znowu to wykona. Oczywiście bez tego, bo nie mam Essentials Chat, ale to sobie wy będziecie mieć.
Dobrze, a co jeśli chcemy, żeby N P C coś do nas napisał, a nie my? Co musimy zrobić? No to wpisujemy z N P C S. Jeszcze raz action, nasze I D. Dajmy na to na przykład add message. To sobie tam wpiszecie. I teraz sobie napiszmy na przykład hej. Po kliknięciu napisało się jako serwer hej. Ja sobie szybko stworzę kolejnego N P C-ta, żeby wam to inaczej jeszcze pokazać. Żeby było ładnie, łatwo zaprezentowane. Dobrze, ja sobie tutaj szybko wpiszę. Mhm. Dobra, ja sobie teraz na nim to samo użyję, czyli action cztery add message. Ja sobie napiszę na przykład cześć. No i się wszystko ładnie wysyła. Więc, e, tą część już mamy zakończoną. Dobrze, ja już mogę powiedzieć, że to wszystko. Jeszcze tylko wam powiem, jak zainstalować. Wchodzicie sobie na spy kropka M C, wpisujecie sobie Z N P C S, ja dam do tego link w opisie. Pobieracie sobie tutaj, e, ładnie plik. Później przechodzicie do waszego hostingu, co to będzie. Cokolwiek to będzie, to, e, sobie zrobicie, czy tam właśnie domowy jakiś, lokalny, czy jakiś opłacony. Ja mam tutaj testowy, e, z tego hostingu. No i sobie tutaj właśnie wysyłacie na serwer, co tam sobie będziecie mogli zrobić. Ja jak mogłem, wam pomogłem. Jeśli macie jakieś pytania, pytajcie w komentarzach. E, Jeśli nie subskrybujecie, nie musicie subskrybować, chociaż byłoby to dla mnie miłe, bo staram się robić dla was często filmy, e, jak tylko mi czas na to pozwoli, chociaż wiem, że ostatnio często tych filmów nie było. No, staram się robić te miniaturki, e, ogarniać dla was ile wlezie. Tych poradników ostatnio sporo było. No i piszcie w komentarzach, jakie następne poradniki byście chcieli. Postaram się ogarnąć. No. Do zobaczenia, do następnego i życzę wam szczęśliwego nowego roku.